Siemano, dzisiaj będę się zajmował takim oto telewizorkiem. Udało mi się go nabyć za jakieś tam grosze. Szczegóły będą dokładnie na końcu filmu. Telewizorek jest oczywiście uszkodzony. Jest tylko do niego nóżka, nie ma pilota. No i zobaczycie, jaki jest objaw. Może z tej strony. Po podłączeniu dioda nie świeci. Słychać jakieś piski. Ogólnie prawdopodobnie coś jest z zasilaczem. O. Jeszcze naładowały się trochę kondensatory i dioda zaczęła mrygać. Raz dłużej, raz krócej. Dioda zaczęła mrygać. Zero reakcji na panel sterowania. Więc prawdopodobnie będą kondensatory do wymiany. No i co? Bierzemy się do roboty. Tak wygląda sytuacja.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Nie wiem, czy to widać dobrze, ale spójrzcie na to.
Nie gamy.
Jeszcze nogę zdejmę. No i co? Trzeba będzie dobrać takie, na pewno dwa, już widzę, że co najmniej dwa do wymiany. A zaraz może okazać się, że jeszcze więcej. No i o tych dwóch. No reszta to jest chyba tutaj wygląda w miarę zdrowo. W ogóle ciekawostka, w tym telewizorze jest <laughs> wiatraczek i radiator tutaj do chłodzenia Tikonu. Pierwszy raz widzę coś takiego. Okej, to rozkręcamy dalej. Coś go tu trzyma jeszcze. W kleszczach? Nie. Okej. Widzicie? Kondensatory. Tak wygląda z drugiej strony. No nie jest źle. Tutaj nie ma żadnych przypaleń. Tutaj jedynie coś takiego jest tylko no, w tym miejscu. To tu jest. Ale to jest od... No, zapomniałem, jak to się nazywa.
Dwa kondensatory. 1000 na 10 V, dobra. 1010 V. To są mikrofarady, tak? Chyba mikrofarady, z tego co pamiętam. No i ten drugi to, czy taki sam? 1000 mikrofaradów na 10 V. No dobra. Teraz idę szukać z mojego magazynu płyt z telewizorów takich kondensatorków. Oczywiście po taniości. Nie będę kupował nowych przecież, tylko z odzysku. Tak. Jest 1200. Nie. Kandydat na kandydata tutaj jest. 1000 na 25, kurde, prawie. Dobra, widzimy się, jak już znajdę. Dobra, mam. Nie było łatwo. Trochę musiałem się przekopać. No ale ogólnie jest tych dwóch kandydatów. Żółty jesienny liść. O, pik. Mamy. Drugi. Troszeczkę cyni chyba. Nie wiem, ja wiecie, jestem ogólnie samoukiem, jeżeli chodzi tutaj o takie lutowanie. Metodą prób i błędów się uczyłem. Szanowny Państwo. Kochany mój, tu się z masą zrobiło. Plus masło jakąś. Czy co to tam jest? Ciężko. Ciężko będzie to. Żółty jesienny liść.
O, proszę bardzo. Pan kondensator. Teraz przy wsadzaniu, co ważne, plus tą nóżką z plusem wsadzamy, to jest chyba tak, plus, plus. Czy to jest minus? Czy ja dobrze myślę? Minus, sorki, minus, no to jest zresztą znaczek minusa widać. Kładziemy tym srebrnym paskiem, wkładamy tak jak tutaj jest na płytce, zgrubienie z jednej strony, o. Wsadzamy, lutujemy to i jest Coco Jumbo. Muszę odłożyć moje grodzisko. Jak to? O Jezu. Strasznie kiepski dostęp, tu jest ciasno. Jeszcze, żeby wam to dobrze pokazać, to jest wyzwanie. Ale ładnie, ale ładnie się przylutowało. Nie no, tak szczerze nie wiem, czy to jest ładnie, ale mi się podoba. Dobra, może być. Sprawdzamy. Sprawdzamy, czy pacjent ożyje. Najwyżej wybuchnie i tyle. <laughs> Dobra, widzowie, patrzymy. Podłączam. I uwaga, chwila prawdy. Wiatraczek kręci. Nie wiedzieć czemu, od razu kręci. No a reszta? Dioda. Czy dioda mryga? Piknął. Dioda przestała mrygać. Jeszcze raz naciskam. Włącznik główny. Dioda mryga. I co? Przestała mrygać. Już wiemy, co było przyczyną. <laughs> Troszeczkę się pospieszyłem. Niepodpięty przewód. Odłączam. I uwaga. Podnoszę dziada.
Dioda mryga. I co, kochani? Mamy sukces.
Kochani moi,
Kochani moi, kochani moje.
zgadnąć, jaka to kiełbasa.
A masz ty kurwa jakiegoś geja, kochani moi?
Udało się. No i udało się zrobić fajny telewizorek duży Samsung. Znaczy duży, no 40 cali. Myślę, że uda się go sprzedać za jakieś 300, może 350 zł. Wyszedł nawet dobry, czysty zysk. Wyszedł nawet dobry, czysty zysk. Pamiętajcie, jeżeli się spodobało, to zasubskrybujcie kanał koniecznie, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Skomentujcie i ocencie moją robotę. Co myślicie o takich naprawach? Możecie napisać śmiało w komentarzu. No i zapamiętajcie o łapce w górę. Cześć.